Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie w ważnym dniu, bo za chwilę przekonamy się, jak, jaki będzie dwa tysiące dwudziesty szósty rok, jeśli chodzi o budżet obywatelski, co zmieni się w naszej najbliższej okolicy, w naszych dzielnicach. Witam serdecznie wszystkich, wszystkie osoby zgromadzone przed ekranami portalu gdańsk kropka p l, ale witam też wszystkich inicjatorów projektów, którzy są dzisiaj z nami w Instytucie Kultury Miejskiej, w Kunszcie Wodnym. Serdecznie dziękuję za wasze zaangażowanie, za to, że mobilizowaliście nas wszystkich do tego, żeby wziąć udział w tym, tej formie aktywności obywatelskiej. I nie będę przedłużał, bo za chwilę po prostu dowiemy się, jakie projekty zwyciężyły w tej edycji budżetu obywatelskiego. Kilka informacji. No, jedna mało pozytywna z perspektywy mojej grupy płciowej. Niestety, niestety mężczyźni znowu trochę gorzej głosowali niż kobiety. osiemnaście i pół tysiąca mężczyzn i prawie dwadzieścia pięć tysięcy kobiet, więc gratulacje dla pań za aktywność obywatelską. My musimy się tutaj mocniej zmobilizować. Głosowanie trwało od piętnastego do dwudziestego dziewiątego września, więc każdy z nas, również mężczyzn, miał szansę zagłosować, więc w przyszłym roku musimy się tutaj poprawić. Mieszkańcy wybrali spośród trzystu pięćdziesięciu sześciu projektów. Ogólna frekwencja dobra, lepsza niż w zeszłym roku. To nie jest rekordowa frekwencja, ale lepsza niż w zeszłym roku, dziesięć ponad procent. Gratulujemy trzem dzielnicom. Letnica trzydzieści pięć przecinek dziewięć, absolutny rekord. Matarnia piętnaście przecinek sześć i ex aequo Jasień piętnaście przecinek sześć procent. Więc gratulacje serdeczne dla przedstawicieli tych dzielnic. Tutaj informacja o nagrodzie. Bezpłatne wejście na gdańskie lodowisko na Placu Zebrań Ludowych w styczniu i lutym dwa tysiące szóstego roku. Powoli e, szykujemy się do zimy, więc myślę, że atrakcyjna nagroda e, w związku z frekwencją. I przekazuję głos pani dyrektor Sylwii Betlej, bo już niestety odkryłem pierwsze efekty głosowania, więc ten suspens trochę mógł być mocniejszy, ale zaczynamy informowanie o tym, w jaki sposób mamy wyniki tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego.
Dzień dobry, ja będę starała się czytać szybko, ale wyraźnie, żeby każdy jak najszybciej dowiedział się o swoich wynikach.
Aniołki, bo mamy projekty dzielnicowe uszeregowane alfabetycznie i potem będą projekty ogólnomiejskie. Tym kolorem żółtym są pokazane, które projekty wygrały, zielone, które w zielonym budżecie wygrały. Proszę pamiętać o zasadach głosowania, że żeby projekt wygrał, musi mieć minimalne poparcie sto punktów w projektach dzielnicowych i dwieście w projektach ogólnomiejskich. I żeby nie przedłużając, Aniołki wygrały dwa projekty w zwykłym projekcie. Aniołki pieszo trzy zero na kwotę trzysta trzydzieści sześć tysięcy złotych oraz trzystulecie urodzin Daniela Chodowieckiego na Aniołków za dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset złotych i sto złotych, sto sześć złotych przechodzi do kolejnej edycji. W Zielonym Budżecie Obywatelskim wygrał projekt na kwotę dziewięćdziesiąt jeden milionów złotych, to jest usuwamy jemiołę z drzew na Aniołkach. Do kolejnej edycji zostało nam sto trzydzieści dziewięć złotych. Brętowo. Każde nowe miejsce postojowe na Niedźwiedniku jest dziś na wagę złota. To jest projekt na całą kwotę czterysta trzydzieści pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt sześć złotych. Ten projekt wygrał. I w Zielonym Budżecie Obywatelskim place zabaw mamy już piękne, ale gorące. Pora na nich zadbać o cień za sto osiem złotych dziewięćset dwadzieścia dwa złote, sto osiem tysięcy dziewięćset dwadzieścia dwa złote, a więc to jest cała kwota Zielonego Budżetu Obywatelskiego i zero złotych do kolejnej edycji. Brzeźno. Bajkowy plac zabaw na placu sąsiedzkim miejscem spotkań dla rodzin na całą kwotę pięćset szesnaście tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. I Zielony Budżet Obywatelski, jeden projekt był i jeden wygrał. Rewaloryzacja Parku Leśnego w Brzeźnie przy ulicy Kobieli, etap pierwszy, za całą kwotę sto dwadzieścia osiem tysięcy dwieście czternaście złotych. Chełm. Tutaj mieliśmy więcej projektów. Bardzo się cieszymy, że tutaj wnioskodawcy wyg- <laughs> wygrali. Gratulujemy. Zielony plac zabaw za kwotę czterysta, to jest, rozumiem, ten, tak? A, dobrze. czterysta osiemdziesiąt jeden tysięcy pięćset złotych. Pierwszy, rzeczywiście dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt jeden punktów, a więc gratulujemy. I jeszcze kolejne projekty, które się dostały do realizacji. Ninja Run, konstrukcja dla treningów oraz Ninja Warrior, potem Pomóżmy kotom na Chełmie za dziewięćdziesiąt trzy tysiące, spektakle plenerowe na Chełmie za czterdzieści tysięcy i jeszcze kosze na śmieci na Starym Chełmie oraz gra terenowa na orientację. Mimo tych projektów jeszcze dziewięć tysięcy i dziesięć złotych zostało do kolejnej edycji. W Zielonym Budżecie Obywatelskim jeden projekt Zielona Oaza, przedłużenie Parku w Jarze Wilanowskim na całą kwotę zielonego budżetu. Jasień. Tutaj mamy jeden projekt, nowoczesny plac zabaw i siłownia dla Jasienia szkoły osiemdziesiąt pięć i sześć, to też prawie na ca-, to jest na prawie całą kwotę, bo jeszcze jeden projekt wygrał, sportowy Jasień dla każdego za piętnaście tysięcy. A w Zielonym Budżecie Obywatelskim jeden projekt, Zazieleńmy Jasień, nowe drzewa, krzewy i kwiaty dla dzielnicy, etap drugi na dwieście tysięcy i tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa złote pozostałe. Kokoszki. Zieleniec Gostyńska na kwotę czterysta dwadzieścia osiem tysięcy trzysta dwadzieścia dwa złote oraz defibrylatory A E D Kokoszki, każda minuta na wagę złota, na wagę życia siedemdziesiąt trzy tysiące.
I Zielony Budżet Obywatelski na całą kwotę sto dwadzieścia pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt jeden złotych i to jest rewitalizacja ekologiczna Parku Dworskiego Kiełpino. Krakowiec Górki Zachodnie. Modernizacja placu zabaw przy ulicy Jodłowej na całą kwotę trzysta osiem tysięcy dwanaście złotych. I drugi projekt też na całą kwotę zielony, podniesienie walorów estetycznych placu zabaw Nasze Marzenia, etap drugi na całą kwotę sto dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia sześć złotych. Letnica. Tutaj właściwie Letnica jest najbardziej wygrana, bo wszystkie projekty wygrały, jakie były zgłoszone. Park w Letnicy, remont i doposażenie placu zabaw przy przedszkolu, Morska Przygoda oraz gra terenowa na orientację. Letnica dwa tysiące dwadzieścia sześć i cała pula projektów tradycyjnych została wyczerpana. Natomiast w Zielonym Budżecie Obywatelskim też dwa projekty na całą kwotę. Park w Letnicy, część zielona oraz Jerzyki w walce z komarami, budki lęgowe w Letnicy. Czyli wszystkie projekty wygrane na całą kwotę. Matarnia. Tutaj mamy jeden projekt Aktywna Matarnia, Klukowa Matarnia, Złota Karczma i na kwotę czterysta cztery tysiące czterysta dwadzieścia jeden złotych i to jest pięćset złotych zostało. Natomiast w Zielonym Budżecie Obywatelskim Z M D M, czyli Zielona Matarnia dla Mieszkańców na kwotę sto jeden tysięcy dwieście trzydzieści złotych i zero złotych zostało. Młyniska, Zielony Park na Zielonym pięćset trzydzieści osiem pięćset pięćdziesiąt dwa na całą kwotę budżetu obywatelskiego i osiemdziesiąt tysięcy czterysta siedem złotych to jest kwota Zielonego Budżetu Obywatelskiego, Zielony Plac Zabaw pomiędzy budynkami Reja dwadzieścia cztery a Reja dwadzieścia sześć. Nowy Port, Portowe Koty, pomóżmy im za sto piętnaście tysięcy na pierwszym miejscu, a przystanek o czasie, tablicę S I P na przystankach w Nowym Porcie na kwotę czterysta dwadzieścia trzy tysiące dwieście czterdzieści pięć złotych. To jest projekt, który również wygrał i Nowy Port wyczerpał całą swoją pulę kwoty, ale w Zielonym Budżecie Obywatelskim nie było projektu do głosowania, zatem ta kwota pozostaje dla dzielnicy na kolejną edycję. Oliwa, tutaj mieliśmy rewitalizację parku przy dworcu Oliwa P K P na trzysta tysięcy złotych i to jest pierwsze miejsce. Oliwskie kino letnie na sześć, za sześćdziesiąt tysięcy, Oliwskie koty pomóżmy im e, oraz gra rodzinna Bitwa pod Oliwą dwanaście tysięcy. Tu jeszcze została dosyć spora kwota, sto osiemdziesiąt dwa tysiące sześćset czterdzieści złotych do wykorzystania. Zielony Budżet Obywatelski, Zielona Oliwa, kompleksowy projekt przywrócenia zadrzewień przydrożnych na całą kwotę sto czterdzieści osiem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt trzy złote. Olszynka, jaśniej na placu zabaw i przystani kajakowej na, Szań-, na Szańcach trzysta trzydzieści cztery złote trzysta osiemdziesiąt pięć, trzysta trzydzieści cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć złotych, cała kwota. I także w Zielonym Budżecie Obywatelskim Park Kieszonkowy Bluszczowa Letnia etap czwarty osiemdziesiąt trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych, cała kwota.
Orunia Górna, Gdańsk Południe, jeden projekt na całą kwotę, wybiegi dla psów w całej dzielnicy, siedemset siedemdziesiąt trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. Myślę, że psy na Oruni po prostu będą mieli królestwo, więc gratulujemy. Orunia Górna, Gdańsk Południe, dwie przestrzenie rekreacyjne Podleckiego i Srebrna, też na całą kwotę sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Orunia Święty Wojciech Lipce, disc golf, pole do gry w okolicy Góry Świętego Wojciecha czterysta pięćdziesiąt tysięcy oraz gra terenowa na orientację Park Oruński i kwota dziewięćdziesiąt trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt dwa złote pozostała jeszcze w dzielnicy. A w dzielnicy Orunia Święty Wojciech Lipce w Zielonym Budżecie Obywatelskim wszystkie projekty wygrały. Kasztanowce na Wale Kanaru Radunia, nie ma lipy, nasadzenia drzew na osiedlu przy ulicy Głuchej dwadzieścia jeden, drzewo, gdziekolwiek by ono było, zielony ogród przy ulicy Madalińskiego i jeszcze kwota z sześć tysięcy osiemset trzydzieści osiem złotych pozostała. Osowa. Ciąg pieszo-rowerowy na ulicy Diany i to jest na całą kwotę sześćset dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia cztery złote, co jest cała kwota i to jest na ten projekt, który wygrał. W Zielonym Budżecie Obywatelskim jeden projekt na całą kwotę także wygrał Zielona Kielnieńska, Kielnieńska, Sołdka, Osowski, Osowski Zakątek, Bliźniąt. Piecki Migowo. Tutaj mamy dwa projekty więcej, zaraz przejdę dalej. Aktywnie, bezpiecznie, społecznie dwa, siedemset sześćdziesiąt trzy tysiące osiemset trzydzieści dwa złote. Multipark dla wszystkich, nowe funkcjonalności osiemdziesiąt złotych. Potem jeszcze cykl turniejów brydża, brydża sportowego dla par o Puchar Dzielnicy Piecki Migowo jedenaście tysięcy oraz gra terenowa na orientację Piecki Migowo dwa tysiące dwadzieścia sześć osiem tysięcy złotych. Jeszcze ponad osiem tysięcy zostało w Pieckach Migowo, a w Zielonym Budżecie Obywatelskim cała kwota pójdzie na projekt Zielony Taras Piecek Migowa dwieście dwadzieścia sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt osiem złotych. Przeróbka. Scena plenerowa na nabrzeżu Szyprów trzysta czterdzieści pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt cztery złote. To jest cała kwota i Zielony Budżet Obywatelski jeden. Zielone tereny nad Wisłą, nabrzeże Szyprów siedemdziesiąt dwa tysiące trzysta dwadzieścia siedem złotych. Jeszcze piętnaście tysięcy ponad zostało. Przymorze Małe, kolejny skwer na Przymorzu Małym, sześćset tysięcy czterysta sześćdziesiąt jeden złotych, to jest cała kwota. W Zielonym Budżecie Obywatelskim jeden projekt także na całą kwotę, Zielone Przymorze Małe sto pięćdziesiąt tysięcy sto piętnaście złotych. Przymorze Wielkie, tu projektów jest więcej, remont chodnika przy ulicy Czarny Dwór na trzysta dziesięć tysięcy, koty na przy, z Przymorza Help Me pięćdziesiąt tysięcy, monitoring na skrzyżowaniu Czarny Dwór Kaczyńskiego Obrońców Wybrzeża osiemdziesiąt osiem tysięcy, nowe bezpieczne urządzenie w Krainie Zabaw Park Regana trzysta tysięcy, e, parking rowerowy Obrońców Wybrzeża dziesięć, czterdzieści dziewięć tysięcy pięćset i gra terenowa na orientację Falowce Przymorza dwa tysiące dwadzieścia sześć, jeszcze dwadzieścia trzy tysiące nam zostało.
W Przymorzu Wielkim zielone projekty to metamorfoza placu, placu Ninja Warrior w Parku Regana, to już kolejna odsłona Ninja Warrior w, w, na Przymorzu Wielkim, pięćdziesiąt tysięcy. Nadmorska zieleń na ulicy Kołobrzeskiej, kontynuacja trzydzieści pięć tysięcy. Różana Aleja na przystanku Olszyńska, Olszyńska trzydzieści jeden tysięcy, Olsztyńska, przepraszam. Pomóżmy młodym drzewom na Kołobrzeskiej sto tysięcy i czternaście tysięcy pozostało. Rudniki. Sterylizacja kotów wolnobytujących. E, tak się ułożyło głosowanie i w związku z tym Rudnikom bardzo duża kwota pozostała jeszcze do kolejnej edycji. dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące czterysta osiem złotych. To jest jeden projekt, który wygrał. E, I w Zielonym Budżecie Obywatelskim nowy zielony skwer na Miałkim Szklanku siedemdziesiąt trzy tysiące sto dwa złote na całą kwotę. Siedlce, tutaj mamy kilka projektów. Plac zabaw w Parku Bema trzysta pięćdziesiąt tysięcy, domki dla siedleckich jeży tysiąc pięćset złotych, rozbudowa monitoringu na Siedlcach sto siedemdziesiąt trzy tysiące, defibrylator w centrum Siedlec, historia bursztynu, warsztaty bursztynowe dwadzieścia jeden tysięcy dwieście pięćdziesiąt i to wszystko i dziesięć tysięcy pozostało. Zielony budżet obywatelski to drzewa i krzewy przy ulicy Kartuskiej sto pięćdziesiąt tysięcy i jeszcze tutaj zostało dzielnicy siedemdziesiąt trzy tysiące, trzy tysiące złotych. Stogi na całą kwotę wygrał projekt leśny, plac zabaw przy pustym stawie finał siedemset czterdzieści osiem tysięcy, zero złotych do kolejnej edycji. I też jeden w Zielonym Budżecie Obywatelskim, zielony mini park na Stogach przy ulicy Chorzej, nasadzenia i nowe ławki na sto dziewiętnaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt pięć złotych. Strzyża, Rewital Maczek trzysta osiemdziesiąt trzy tysiące sześćset jeden złotych, cała kwota. Zielony przy-, projekt budżetu obywatelskiego to przyjazny kwadrat na dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset złotych i to jest też cała pula. Suchanino, tutaj mamy skatepark Suchanino, etap pierwszy trzysta osiemdziesiąt tysięcy i zapoczątkujmy Suchański Bulwar sto tysięcy, dwa tysiące, niecałe trzy tysiące pozostało. I zielony budżet obywatelski to Park Wolty przy Stawie Wileńska, etap drugi na sto sześćdziesiąt jeden tysięcy pięćset dziewiętnaście złotych, czyli cała kwota. Śródmieście, budowa atrakcyjnego placu zabaw dla dzieci w dzielnicy Śródmieście osiemset dwadzieścia cztery tysiące pięćset trzydzieści siedem złotych, a w zielonym budżecie park za pałacem dwieście dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt osiem złotych, cała kwota. Ujeścisko Łostowice to Jar, Ujeścisko, etap drugi, plac zabaw, boisko, grillowisko na osiemset dwadzieścia dwa tysiące, drewniana altana przy zbiorniku Świętokrzyska dziewięćdziesiąt tysięcy, wyposażenie Centrum Aktywności Lokalnej, czyli regały i książki, na książki i oraz książki oraz jeszcze gra terenowa na orientację Kozacza Góra i to jest jeszcze sto dwadzieścia tysięcy pozostało. A w zielonym budżecie obywatelskim dwa projekty, Zielony Jar Ujeściska etap drugi oraz zbiornik Łabędzia Łąka Kwietna z hotelem dla owadów na całą kwotę zielonego budżetu. Siódmy dwór to remont trybun przy boisku sportowym przy Michałowskiego, po, dwieście tysięcy, poprawa bezpieczeństwa w dzielnicy, oświetlenie i demontaż schodów dziewięćdziesiąt tysięcy oraz gra terenowa na orientację Dolina Samborowo dwa tysiące dwadzieścia pięć, pewnie dwadzieścia sześć, zabawa z mapą.
I jeszcze też kwota sto siedemdziesiąt dwa tysiące pozostała. Natomiast w zielonym budżecie, budżecie obywatelskim mamy więcej drzew na osiemdziesiąt tysięcy i jeszcze trzydzieści pięć tysięcy nam pozostało. Zielony Wrzeszcz, yy, przepraszam, Wrzeszcz Dolny, ścieżka aktywności sześćset pięćdziesiąt tysięcy oraz urządzenie zielonego skweru na rogu Waryńskiego i Wyspiańskiego i jeszcze gra terenowa na orientację Park nad Strzyżą i jeszcze kwota czterdzieści sześć tysięcy pozostała. A w zielonym budżecie obywatelskim Park Fortale Chrobrego Mickiewicza Zbyszka z Bogdańska na całą kwotę trzysta czternaście tysięcy sto pięćdziesiąt trzy złote. Wrzeszcz Górny to Park de Gaulle'a na drugim miejscu, ale estetyzacja przestrzeni miejskiej Gdańsk Wrzeszcz Górny to sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy pierwsze miejsce, Park de Gaulle'a na nowo etap drugi rewitalizacja, realizacja to trzysta dwadzieścia tysięcy, Wrzeszcz Kocie czterdzieści cztery tysiące czterysta oraz rozbudowa Podleśnej Polany na siedemdziesiąt tysięcy i doświetlenie przejść dla pieszych Jaśkowa Dolina osiemdziesiąt tysięcy. I to jest wszystko z Wrzeszcza Górnego, czterdzieści tysięcy pozostało. I zielony budżet obywatelski, mniej betonu, więcej zieleńców, etap drugi drzewa przed Galerią Bałtycką sto osiemdziesiąt dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt siedem złotych na całą kwotę. Wyspa Sobieszewska, dwa projekty złożone i dwa projekty wygrały. Morski Plac Zabaw w centrum Wyspy Sobieszewskiej, gra terenowa na orientację Sobieszewo, zabawa z mapą, siedemdziesiąt pięć tysięcy pozostało. I taras widokowy w Świbnie, etap drugi na całą kwotę osiemdziesiąt pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt osiem złotych. Wzgórze Mickiewicza to budowa monitoringu w parku na Zboczu za dwieście trzydzieści osiem tysięcy oraz bezpieczny wjazd na, do, od ulicy Łostowickiej osiemdziesiąt pięć tysięcy, cała kwota. Zielony budżet obywatelski to kolejna dzielnica, gdzie nie było zielonego budżetu obywatelskiego, ale kwota pozostanie w dzielnicy. Zaspa Młyniec to doposażenie kompleksu sportowego pomiędzy S P dziewięćdziesiąt dwa i piętnastym L O na całą kwotę pięćset czterdzieści siedem tysięcy sto dziewięćdziesiąt jeden złotych. Zielony budżet to zielona rekreacja dla dzielnicy na całą kwotę sto trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia jeden złotych. Zaspa Rozstania, tutaj Rozstaje to także jeden projekt w tradycyjnym budżecie obywatelskim na całą kwotę. Siódmy etap strefa sportu i rekreacji w S P czterdzieści osiem, pięćset czterdzieści sześć tysięcy trzysta trzydzieści dziewięć złotych. I zielony budżet obywatelski na całą, nie, nie na całą, na, na prawie całą kwotę. Zielone połączenie, kontynuacja nasadzeń na dziewięćdziesiąt dwa tysiące pięćset dwadzieścia złotych i jeszcze czterdzieści trzy tysiące nam pozostaje. Żabianka, Wejhera, Jelitkowo Tysiąclecia to e, dzielnica, gdzie wygrała skocznia lekkoatletyczna na sześćdziesiąt tysięcy złotych, Blask w Parku Regana, uzupełnijmy brakujące oświetlenie trzysta osiemdziesiąt tysięcy oraz gra terenowa na, na orientację Żabianka dwa tysiące dwadzieścia sześć i tutaj nam jeszcze sto pięćdziesiąt jeden tysięcy pozostało. W zielonym budżecie obywatelskim jeden projekt na całą kwotę, na kwotę bez złotówki, zielony skwer z kwitnącymi roślinami i wygodnymi ławkami sto czterdzieści osiem tysięcy czterysta pięćdziesiąt złotych. I to były projekty dzielnicowe. Teraz mamy projekty Ogólnomiejskie. Rowerowy górny, górny taras Gdańska, Jasień, Kokoszki, Matarnia, Osowa na dwa miliony punktów, prawie sześć tysięcy. Pogotowie dla zwierząt pięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, też ponad pięć tysięcy głosów. Bezpłatne i czyste prysznice plażowe w Brzeźnie i Litkowie na dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Zakup nowych książek do gdańskich bibliotek, rozwijamy pasję czytania siedemdziesiąt tysięcy. E, przepraszam, nie w tą stronę. E, Park, e, Gdańskie zbiorniki retencyjne, ławki bujane, hamaki, zieleń, etap drugi trzysta piętnaście tysięcy. Drewniane leżaki w Parku Oruńskim pięćdziesiąt tysięcy. Świąteczny jarmark na Przymorzu, magia świąt bliżej mieszkańców dwieście tysięcy, Umysły przyszłości dwadzieścia sześć tysięcy, trasa dla malucha, piknik rodzinny dziewięć tysięcy dziewięćset. Nieco ponad dwa tysiące nam pozostało w projektach ogólnomiejskich. I zielony budżet obywatelski, tutaj pozostało nam czterdzieści pięć tysięcy i mamy Gdańsk bez śmieci, uporządkujmy nadmorskie dzielnice dwa, trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcy, ponad siedem tysięcy głosów. Zielony Górny Taras Gdańska, Jasień, Kokoszki, Matarnia Osowa czterysta siedemdziesiąt siedem tysięcy trzysta dwadzieścia siedem złotych, ponad pięć tysięcy punktów. Zielona Oliwa, projekt przywrócenia zadrzewień przy, przy Alei Grunwaldzkiej czterysta siedemdziesiąt siedem tysięcy trzysta dwadzieścia siedem złotych, prawie pięć tysięcy głosów. Spacery przyrodnicze z przewodnikiem w każdej dzielnicy Gdańska dwadzieścia siedem tysięcy i Chrońmy Gdańskie Drzewa dwadzieścia tysięcy. I to jest wszystko. Bardzo dziękuję za udział w tegorocznej edycji. Gratulujemy wnioskodawcom. Zresztą widzimy tutaj kilka zdeterminowanych osób na sali. Gratulujemy. Dziękuję bardzo za udział w tej edycji Budżetu Obywatelskiego.